Cześć, witajcie! Z tej strony Lara i ja witam Was w kolejnym filmie. No i dziś nadszedł ten czas, myślałam nad nim długo, rozmyślałam, ale myślę, że to jest odpowiedni moment, aby to zrobić i z Wami się tym podzielić. Więc uwaga, zmieniam stajnię. Dlaczego, powiem Wam też troszkę po drodze. A teraz jakoś już dużo nie będę przedłużać i zaczynajmy. Ok, więc tak, Primusia jest na padoku, więc najpierw po nią pójdziemy. Jestem już na padoczku przy Primusi i szybko powiem Wam, jak transport będzie wyglądał. Niestety nie mogłam zamówić przyczepy dla trzech koni, bo nie była ona dostępna, a ja nie chciałam czekać jakiś długi czas, więc zamówiłam trzy osobne przyczepy. Na jednego konia trzy osobne przyczepy. Pojadą w tym samym czasie, już to wszystko mam uzgodnione, więc po prostu pojadą jakby w tym samym czasie, ale w trzech różnych przyczepach. Tak też, no nie chciałam, tak jak mówiłam, długo jakoś czekać na tą dla trzech koni przyczepę, więc wynajęłam taką dla jednego. A teraz w Primusie idziemy właśnie do jednej zaprowadzić. Wydaje mi się, że konie też wyczuwają to, że dziś jedziemy, ponieważ są strasznie niespokojne. Każdy koń jest już przygotowany, na pastwiskach stoi w ochraniaczach transportowych oraz w swoim kantarku. Jestem już przy przyczepie i teraz Primcia tam wchodzi. Primcia większego problemu nie ma z wchodzeniem do przyczepy. Nie do końca w równym czasie przyjechały przyczepy, Primusia już rusza, a po Zbója i Melody przyjadą dwie następne za chwilkę. Okej, teraz przyszedł czas na Melody, z nią jeszcze nigdy nie jeździłam przyczepą, więc zobaczymy, jak z nią to będzie. Melody miała troszkę większy problem, troszkę nie chciała wejść, ale także weszła. Melody pojechała, teraz idę po Zbója i ja też już z nim jadę. Teraz przyszedł czas na Zbója, z Zbójkiem też nie ma większego problemu, bo z nim jechałam na zawody. Nie mogę się doczekać, jak przyjedziemy do nowej stajni. Okej, ja wsiadam i po drodze będę Wam mówić, dlaczego ta zmiana. Okej, wyruszyliśmy o godzinie 15. Niestety musimy jechać około 2,5 godziny do nowej stajni. Konisie jadą już pół godzinki, Melody i Prima, a ja jadę ze Zbójkiem. Oczywiście ja jeszcze nie kieruję, ale kieruje mój tata. Od razu powiem Wam i zacznę od tego, co może bardziej Was ciekawi, do jakiej stajni jadę i na jaką stajnię zmieniam. Już od razu mówię, zmieniam stajnię na Dwór Srebrnej Polany, który jest koło farmy Steve'a, znaczy tak naprawdę farma Steve'a to jest część ogromnej stajni Dworu Srebrnej Polany, tak samo jak stajnia Marleya, ale to powiem Wam na miejscu. To jest zmiana dlatego, że teraz stajni Jorvik, ja rozumiem, jest tu duży plac do dużych treningów, wysokie przeszkody i tak dalej, ale jest pełno festynów. Ja chcę trenować jak najlepiej, a przez to, że jest pełno festynów, cały czas są na placu jakieś wyścigi, jest pozajmowany plac, a ja nie chcę jeździć cały czas na trening wyjazdowy. Stajnia zapewnia plac, ale na razie jak są te festyny, no to po prostu nie ma gdzie jeździć, więc dlatego też jest ta dość duża zmiana, bo też ciężka była dla mnie podróż z trzema końmi. No i też jeszcze jeden konik dojdzie, ale nie kupię go, to się dowiecie albo jeszcze w tym odcinku, albo w następnym. Dwór Srebrnej Polany. Właścicielka dworu nazywa się pani Amelia. Jest to właścicielka tego ogromnego ośrodka jeździeckiego. Wszystko Wam pokażę, całą stajnię, oprowadzę Was i tak dalej. Też dopowiem Wam od razu, że tutaj jest duża hala, więc na zimę ekstra. I już troszkę widać tego ośrodka. Nie mogę się doczekać. Teraz jedziemy przez takie pola, ale tak ta droga tak idzie. Też chciałam dopowiedzieć, że też już na wstępie, też ja tutaj na samym początku odcinków jeździłam, ale się przeniosłam. No troszkę wracam tutaj, znaczy wracam, tu będę mieć teraz stajnię, ale troszkę się zmieniło tutaj. Jestem już tak naprawdę na terenie stajni, no tylko tu jest ta droga na halę i tak dalej. Ostatnie co dopowiem to to, że na samym początku zobaczyłam też to, że moje konie przyjechały pół godziny wcześniej. I pani Amelia od razu wzięła je z przyczepy i wyprowadziła. Za co bardzo dziękuję. Moi kochani, oficjalnie mogę powiedzieć, że moje konie stoją w tej stajni. A teraz troszkę opowiem Wam o tej stajni. Za mną stoi stajnia dla wszystkich odwiedzających, którzy przyjechali na przykład tu na trening, wynajęli sobie boksy. Znaczy nie trzeba wynajmować, ale trzeba jakby troszkę ogarnąć, żeby mieć wolny ten boks. Również też tu mogę położyć konia. Obok tej stajni mamy stajnię dla prywatnych koni, jak i koni szkółkowych. W tej też stoją moje konie. Następnie mamy pokoje, jak są organizowane różne obozy. Mamy także bibliotekę z różnymi książkami i tak dalej. Jest też dużo stajennych, więc wiecie, wyprowadzenie koni mam z głowy. Oprócz biblioteki są tu przepyszne winogrona. Pani Amelia hoduje tutaj przy stajni winogronka i są naprawdę przepyszne. Mamy także stajnię Marleya, tam nie trzymamy koni. Są tam konie do kupna, które on na nich jeździ, można je zakupić. Niektóre z nich, a reszta tam jest w takiej ala szkółce. To jest też na terenie dworu. Jest to jego stajnia, ale jest na terenie dworu, więc my też możemy tam jeździć, tylko trzeba sobie u niego to zrobić, żebyśmy mogli tam pojeździć. Czyli powiedzieć i sobie załatwić.
Ogólnie łatwe, mamy to za darmo. Następnie mamy farmę Steve'a, gdzie jest lążownik, padoki, na którym najczęściej stoją konie i prawdopodobnie będą też stały tam moje konie. Ja też się przeprowadziłam. Tego nie mówiłam Wam w trakcie trasy. Przeprowadziłam się również do miasteczka Srebrnej Polany, więc mam blisko i do farmy Steve'a, i do stajni. Więc bardzo fajnie. Następnie mamy przepiękne tereny oraz tor crossowy. Więc jak będę chciała sobie potrenować krosik, a czasami też lubię sobie pojeździć na koniach. Tutaj mamy też taką możliwość, aby wziąć sobie trenera do crossu, który jest w tej stajni, i wypożyczyć konia do crossu i właśnie poskakać na nim ten cross. Więc fajnie, na pewno to zrobię. Mamy oczywiście też halę, jak i piękny ogród pani Amelii, która sama hoduje, więc bardzo ładne tam są kwiaty. Można go sobie odwiedzić. A, i jest jeszcze taki plac bez przeszkód, taki do jazdy ogólnie na płasko. A co do tego konia, o którym mówiła Wam w trakcie troszkę podróży. Mówiłam Wam o nim trochę. Jest to koń, na którym jeżdżę, jest on szkółkowy. Jeżdżę na nim to dlatego, że jest nowy i nowy stajni i ma iść do szkółki zaawansowanej, przez to, że do sekcji skokowej idzie. Ale jeszcze nie do końca jest na to gotowy, więc pani Amelia szukała osób, które mogą pojeździć na nim, potrenować z nim wyższe skoki i znalazłam się do tego ja. W sumie taką ofertę będzie fajna, więc bardzo się cieszę. A jeśli zgłodniejecie, mamy tu też od razu przy bibliotece, tak naprawdę nad biblioteką, czyli przy stajni, przepyszną kawiarnię, gdzie jest przepyszne jedzonko. Niedługo będzie pierwszy dzień w stajni, taki odcinek oraz też w tym dniu pewnie będę miała pierwszą pracę z Chocolate, czyli z tym konisiem, na którym będę pracować. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Trzymajcie się i pa!